Elo 3, 2, 1, 0. I przystępujemy do szaszłyków. Co jest ważne w szaszłykach, to żeby były. Co jest dobre w szaszłyku, to to, że można do niego wypić 50, setkę i więcej. Szaszłyki mamy bardzo proste. Mięso, oczywiście kurak, kurczaczek przyprawiony, boczek, papryka, cebulka i to wszystko. I po chwili Wam pokażę, jak jest po upieczeniu, jak one wyglądają już gotowe do konsumpcji. Pamiętajcie, że zawsze warto mieć przygotowane, jak coś sobie grillujemy, butelka wody. W razie pojawienia się płomienia nie dopuszczamy do osmalenia mięsa i do pieczenia takiego na wysokim ogniu. Podlewamy trochę wody i wtedy akurat żar dochodzi. Ja jestem zwolennikiem stosowania tylko i wyłącznie naturalnego drewna. Nie stosuję węgla w ogóle. Nie stosuję też podpałki. Podpałka to formaldehydy, ropa naftowa i smród. No proszę tu jeszcze polać, bo tu się zapala. Że tak to mniej więcej wygląda. Ja zawsze zjadam 4 szaszłyki. Tutaj. O. Temperaturę zawsze możemy sobie ładnie wyregulować. Pokażę Wam za około 10-15 minut, jak to wygląda do konsumpcji. Na takiego grilla wchodzi około 10 szaszłyczków. Tu już minęło 4 minuty czy 5 minut. I za chwilę znowu pokażę przed konsumpcją już jakie będą. Oczywiście każdy robi różne kolorowe, ale wiadomo, my stosujemy jako dobrą zagrychę. Zapaliło nam się woda. Tu nam się trochę zapaliło, tu trzeba podlać wody w tym miejscu. Dobra. Jest ok. 9 maja, ale pogoda super, gorąco. Biesiady, majówki. Na razie w małym gronie oczywiście. Ale myślę, że już następna majówka, czyli w 2021 będzie romantyczna. Proszę tu polać wodą. Tu.
Dobra. Tu taka uwaga, jeśli chcemy mieć takie podwędzone, to wtedy oczywiście jak mamy tylko sam dym, przykrywamy takimi płytami. To może nie wygląda super. Takimi płytami i wtedy ten dym gorący to mamy takie wędzenie i pieczenie. Zupełnie inaczej smakuje cebulka, boczek, kurczaczek. Wszystko na takim gorącym dymie. Tak to warto zrobić. To jest mój taki patent. Oczywiście pracujemy na naturalnym drewienku owocowym. Zawsze to na ogrodzie mamy jakąś ściętą śliwkę, jabłoń. Nieraz się ktoś pyta, czy trzeba stosować suche drzewo, czy mokre. Lekko mokre też może być do takiego podwędzania. Tu nie ma żadnego znaczenia. Pamiętajcie, że wszystko się da wmłócić. Temperatura jest tu się wysoka robi pod takim przykryciem, że jest super. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało już przed konsumpcją. No jeszcze z 10-20 minut. Po ściągnięciu pokrywki tej prowizorycznej, tak to mniej więcej wygląda. Tu widać od prawej strony już lepiej bierze. Tutaj troszeczkę podlejemy może wodą, minimalnie w tym miejscu. Tu proszę, minimalnie. Tak, pyk, dobra. No i teraz znowu przykryjemy naszymi prowizorycznymi przykrywkami. Ale to dużo daje, bo ten gorący dym nam się tutaj kumuluje. I czekamy. Elo, elo, oczywiście smacznego życzę wszystkim. To się fajnie dymek ulatnia. Co jest najważniejsze na grillu, oczywiście wspaniałe, gorące dziewczyny i spirytusik najwydestylowaniuchniejszy. Niedługo zrobię, bo niedługo zrobię taki podcast, można powiedzieć, o piciu spirytusu, ale to za jakiś czas, bo to już chciałbym zrobić, powiedzmy, w jakiejś pokazie, taki pokaz w restauracji może jakiejś, niekoniecznie zaprzyjaźnionej. Wody trochę. Szybko. Tu i tu. Dobra, dobra. Trochę nam temperatura wzrosła. Widzicie, jak to wygląda apetycznie.
Za chwilę już będzie finito. To fajnie dochodzi. Widzicie? Ale jeszcze, jeszcze w gorącym dymie już jest ciekawie to sparowane. A jak tam już zrobione. Więc jeszcze raz obrócimy, już tak bez przykrycia. Wolny ognik. Każdy lubi z różnym stopniem wypieku. Pozdrowienia dla Żanety. Pozdrawiam Marlena Najman Testosteron. Pozdrawiam też oczywiście wszystkich znajomych. Okiem działkowca pozdrawiam. Pozdrawiam też Iwa Przyrodniczka, bo chyba też robi grilla. Właśnie. Najważniejsze, żeby wszystkim smakowało. Słyszycie, ptaki też ćwiergolą. Fajnie. Możemy jeszcze z bliska, jak to wygląda mniej więcej. O, tak. Może jeszcze takie najazdy. Ja nie lubię, jak są przypieczenia zbyt duże. Lubię, jak to jest wszystko tak naprawdę delikatnie, tak jakby uduszone na ogniu. Każdy oczywiście ma swoje smaki. Wiadomo, zaraz Wam pokażę też, jak to wyglądać będzie na talerzu. Oczywiście nie będę dzisiaj specjalnie pokazywał alko, co pijemy. Może ktoś powie, że specjalnie pod pałką nie rozpalałem, bo pod pałkę piję i to też wiatr z obłoków warkocz plecie i tego trzymać się trzeba. A ptaki potwierdziły i jeszcze tutaj świstak zawija to wszystko w sreberka. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Zaraz przystępujemy do konsumpcji. Panie mówią, jakie smaczne. Głośniej.
Ale pychota!
No i właśnie tak to się podaje. Elo, elo, 3, 2, 1, 0, smaczne. Oczywiście do tego dzisiaj będzie więcej niż liter. Tylko jest pytanie czego. No ale tak to mniej więcej, przynajmniej tak ja lubię. To się jest trochę takie zestrojone, wszystko zespawane. Jak to nie mylić z innymi spawami.
Tak to powinno być podane do konsumpcji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Oczywiście życzę wszystkim smacznego. Majówki to jest okres, kiedy naprawdę można eksperymentować z grillem i nie tylko z grillem. Jak to mówią, na grillu pewnych rzeczy nie można zrobić, jak jest rozgrzany, tylko na zimnym grillu, a niektóre rzeczy można zrobić na gorącym. Pozdrowienia serdeczności, życzę wszystkim smacznego, udanej majówki. Jutro też jest dzień, niedziela, fajnie, wspaniale, sympatycznie i energetycznie. Piękna, piękna pogoda, ciepełko, ptaki się cieszą. Siema! Hej!